Mężczyźni po 50 słyszą ciągle to samo, że spadek potencji to po prostu część starzenia się, że trzeba się z tym pogodzić albo polegać na małej niebieskiej pigułce do końca życia. Brzmi jak jakiś szalony nagłówek, prawda? Prawie zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Ale co jeśli ci powiem, że to nie do końca prawda? Co jeśli problemem nie jest twój wiek, ale coś, co zostało przeoczone? Widzisz, wielu mężczyzn zmaga się z tym w ciszy, czując frustrację, gdy ich ciało wydaje się ich zawodzić. Co jeśli powiem ci, że przyczyną może być rodzaj zwarcia w twoim systemie nerwowym, o którym większość lekarzy nawet nie wspomina? Próbują różnych rzeczy, ale rezultaty są chwilowe, bo celują w objawy, a nie w prawdziwą przyczynę. Zanim jednak zagłębimy się w ten temat, daj mi znać w komentarzach, skąd mnie oglądasz. Jeśli masz jakiekolwiek pytania podczas tego wideo, zadawaj je śmiało. Czytam wszystkie komentarze i zawsze staram się odpowiadać. Pozwól, że się przedstawię. Jestem dr Katarzyna Nowak, specjalistka w dziedzinie urologii i zdrowia mężczyzn. Przez lata mojej praktyki klinicznej widziałam setki mężczyzn z tym samym problemem. Przepisywałam leki, zalecałam zmiany stylu życia, ale ciągle czułam, że czegoś brakuje. Te rozwiązania często działały jak plaster na głęboką ranę. Zaczęłam studiować starożytne praktyki, techniki, które były używane od tysięcy lat, a które my w nowoczesnym świecie uznaliśmy za przestarzałe. To pchnęło mnie do poszukiwań poza granicami tradycyjnej medycyny zachodniej. I odkryłam coś fascynującego. Połączyłam nowoczesną anatomię i neurologię z tymi starożytnymi mądrościami i znalazłam wspólny mianownik. Prawdziwym problemem dla większości mężczyzn po 50 nie jest brak hormonów czy wiek. To jest rozłączenie. Chroniczny stres, lata siedzącego trybu życia, napięcie w biodrach i dolnej części pleców – to wszystko sprawia, że twoja świadomość ciała znika. Pomyśl o tym. Twoja miednica, twoje centrum witalności wchodzi w tryb cichy. Mięśnie dna miednicy, kluczowe dla erekcji i kontroli, po prostu zasypiają. Właśnie wtedy odkryłam system, który nazywam techniką afrykańskiego wojownika. To kompletny, pięciofazowy system zaprojektowany, by obudzić te uśpione nerwy i mięśnie, by ponownie połączyć twój mózg z centrum twojej męskiej witalności. Większość ludzi, którzy próbują odzyskać kontrolę, ponosi porażkę, ponieważ popełniają jeden fatalny błąd na samym początku. To nie jest tylko jedna magiczna sztuczka czy jeden punkt masażu. Zaczynają od złej strony, próbując aktywować mięśnie, których nawet nie czują. A to prowadzi tylko do większego napięcia i frustracji. Zanim więc w ogóle dotkniemy tego specjalnego punktu, musimy zbudować fundament. A pierwszy krok jest prawdopodobnie zupełnie odwrotny do tego, co myślisz, że trzeba zrobić. Jaki jest więc ten fatalny błąd, o którym wspomniałam? To próba biegu, zanim nauczysz się chodzić. Większość mężczyzn słyszała o ćwiczeniach Kegla, prawda?
Mówi się im, żeby po prostu ściskali, jakby powstrzymywali mocz. Więc próbują, ściskają z całej siły. Ale co się dzieje? Ponieważ ich połączenie nerwowe z tym obszarem jest słabe, ich ciało kompensuje. Zamiast aktywować małe, precyzyjne mięśnie dna miednicy, napinają pośladki. Wstrzymują oddech. Po kilku tygodniach są sfrustrowani, bo nie widzą rezultatów, a jedynie czują większe napięcie w karku i dolnej części pleców. Napinają brzuch, a nawet szczękę i ramiona. To dlatego, że wzmacniają blokadę, a nie ją uwalniają. Próbują aktywować mięśnie, których ich mózg już nie widzi. Technika wojownika jest inna. Opiera się na trzech prostych zasadach. Po pierwsze, stabilna postawa. Po drugie, skupiony oddech. I po trzecie, kontrola centrum, czyli rdzenia. Musimy zbudować tę bazę krok po kroku. Dlatego faza pierwsza nie polega na napinaniu. Polega na odczuwaniu. Nazywamy to uziemieniem. Zanim poprosisz swoje ciało o wykonanie skomplikowanego ruchu, musisz je ugruntować. Musisz przywrócić świadomość. Zróbmy to razem. To proste. Możesz to zrobić na stojąco. Stań ze stopami rozstawionymi na szerokość barków. Lekko, bardzo lekko ugnij kolana. Nie chodzi o przysiad, tylko o zdjęcie blokady zestawów. Większość mężczyzn, zwłaszcza tych spędzających dużo czasu przy biurku, ma miednicę przechyloną do przodu, wylewając wodę z przodu. Teraz wyobraź sobie, że twoja miednica to miska z wodą. Chcemy, aby była neutralna. Delikatnie podwiń kość ogonową, tylko tyle, by miska była wypoziomowana. To jest kluczowy moment. Zwróć uwagę na swoje ramiona. Opuść je. Rozluźnij je. Teraz zwróć uwagę na swoją szczękę. Rozluźnij ją. Wielu z nas trzyma ogromne napięcie w szczęce, a nerwy szczęki są zaskakująco połączone z nerwami miednicy. Napięta szczęka często oznacza napiętą miednicę. Oddychaj głęboko przez nos. Poczuj, jak twoje stopy mocno stoją na podłodze. Wyobraź sobie, że zapuszczasz korzenie w głąb ziemi. Nie próbuj niczego napinać. Po prostu stój i czuj. Poczuj podłogę pod stopami. Poczuj powietrze wchodzące przez nos. Poczuj ciężar swojego ciała. Spędź na tym minutę lub dwie. To jest twój punkt wyjścia. Uczysz swój system nerwowy. Jestem tutaj, jestem bezpieczny, jestem stabilny. To może wydawać się śmiesznie proste, ale nie lekceważ tego kroku. To jest fundament. Dopiero gdy twoje ciało będzie stabilne i uziemione, możemy przejść do fazy drugiej, aktywacji twojej wewnętrznej tarczy. Bez uziemienia każda próba aktywacji będzie chaotyczna. Musimy obudzić twój rdzeń, który jest platformą wsparcia dla twojego dna miednicy. Dobrze, masz już stabilną postawę. Jesteś uziemiony. Twoje ciało jest spokojne i gotowe na następny krok. Teraz przechodzimy do fazy drugiej, usztywnienia, czyli aktywacji twojej wewnętrznej tarczy. Musisz zrozumieć jedną kluczową rzecz. Twoje dno miednicy nie działa w próżni.
Próba aktywacji dna miednicy, gdy twój rdzeń jest słaby i niestabilny, jest jak próba wystrzelenia potężnej armaty z 1900 małego kajaka. Jest częścią większego systemu, który nazywamy rdzeniem. Pozwól, że użyję analogii. Co się stanie? Cała siła zostanie rozproszona, a kajak się wywróci. Twoje dno miednicy to armata. Twój rdzeń, mięśnie brzucha, pleców i bioder to stabilna betonowa platforma. Potrzebujesz tej platformy, aby armata mogła wystrzelić z precyzją i mocą. Kiedy mówię aktywacja rdzenia, większość mężczyzn od razu myśli o robieniu brzuszków albo o wciąganiu brzucha. Wciąganie brzucha, tak jakbyś chciał zmieścić się w stare dżinsy, w rzeczywistości osłabia twój rdzeń i tworzy zły wzorzec ciśnienia w jamie brzusznej, wypychając wszystko w dół prosto na twoje dno miednicy. Stojąc w swojej uziemionej pozycji z fazy pierwszej, zrelaksowane ramiona, neutralna miednica, chcę, żebyś wyobraził sobie, że ktoś za chwilę lekko uderzy cię w brzuch. To błąd. Faza druga, czyli usztywnienie, to coś zupełnie innego. Nie mocno, tylko na tyle, byś musiał się przygotować. Jaka jest twoja instynktowna reakcja? Delikatne napięcie. To jest właśnie to usztywnienie. Chodzi o stworzenie lekkiego, 360-stopniowego napięcia wokół całej talii. Poczuj, jak napinają się nie tylko mięśnie z przodu brzucha, ale także twoje boki i dolna część pleców. Jakbyś zakładał wewnętrzny gorset stabilizujący. Teraz najtrudniejsza część. Musisz utrzymać to lekkie napięcie i jednocześnie oddychać. To jest sekret. Oddychanie boczne. Połóż dłonie na bokach klatki piersiowej, na dolnych żebrach. Utrzymując lekkie napięcie w talii, weź wdech przez nos i spróbuj odepchnąć dłonie na boki za pomocą żeber. Poczuj, jak klatka piersiowa rozszerza się na boki, a nie do przodu. Podczas wydechu utrzymuj napięcie rdzenia. Zróbmy ćwiczenie. Utrzymaj tę lekką 360-stopniową stabilizację przez 5 sekund, oddychając bocznie. A potem, co równie ważne, całkowicie się rozluźnij na 5 sekund. 5 sekund napięcia z oddechem bocznym, 5 sekund pełnego relaksu. Czego należy unikać? Po pierwsze, nie wstrzymuj oddechu. Po drugie, nie napinaj pośladków. Pośladki powinny być rozluźnione. Pracujemy teraz tylko nad rdzeniem. Po trzecie, nie napinaj karku ani szczęki. Opanowanie tego to fundament. Tworzysz solidną platformę. Twoje ciało jest teraz uziemione dzięki fazie pierwszej i ustabilizowane dzięki fazie drugiej. Twój system nerwowy jest wreszcie gotowy. Teraz i dopiero teraz jesteśmy gotowi, aby zejść niżej. W następnej części ujawnię wreszcie ten kluczowy punkt, o którym wspomniałam na początku, i pokażę Ci, jak użyć fazy trzeciej, masażu przebudzenia. Jesteśmy gotowi obudzić panel sterowania. Twoje ciało jest teraz ugruntowane. Twój rdzeń jest stabilny i aktywny.
Stworzyłeś idealne warunki, aby wreszcie uzyskać dostęp do prawdziwego centrum dowodzenia. Przechodzimy do fazy trzeciej, prawdopodobnie tej, na którą czekałeś, masażu przebudzenia. Nadszedł czas, aby ujawnić ten kluczowy punkt, o którym wspomniałam w tytule. Ten punkt to twoje krocze. Pozwól, że wyjaśnię ci, dlaczego to miejsce jest tak niezwykle ważne. Jako urolog mogę ci powiedzieć, że krocze to nie jest tylko kawałek skóry. To jest epicentrum nerwowe. To jest dosłowny panel sterowania twojego dna miednicy. Znajduje się dokładnie między moszną a odbytem. Przechodzą tędy kluczowe nerwy, w tym gałęzie nerwu sromowego, które są bezpośrednio odpowiedzialne za wysyłanie sygnałów do mózgu i do penisa, niezbędnych do osiągnięcia i utrzymania erekcji. Kiedy ten obszar jest przewlekle napięty, zestresowany lub, co gorsza, uśpiony i odłączony z powodu lat siedzenia, te sygnały stają się słabe i niespójne. Jest to mały, ale gęsto unerwiony obszar. Nasz cel w fazie trzeciej jest prosty – obudzić ten panel sterowania. Użyć delikatnego dotyku, aby przypomnieć twojemu mózgowi: hej, ten obszar istnieje. Wyślij tu krążenie, wyślij tu energię. Oto jak to robisz. Możesz to zrobić siedząc na krześle, przesuwając się na krawędź lub leżąc na plecach z ugiętymi kolanami. Użyj jednego lub dwóch palców. Znajdź ten miękki obszar między podstawą moszny a odbytem. Teraz synchronizujemy to z oddechem. Weź wdech przez nos. Kiedy robisz wydech? Delikatnie, ale stanowczo. Naciśnij ten punkt. Nie na tyle mocno, by bolało, ale na tyle, byś poczuł wyraźny nacisk. Utrzymaj ten nacisk przez około 10 do 15 sekund, spokojnie oddychając. Podczas wdechu zwolnij nacisk. Następnie, używając tej samej siły nacisku, wykonaj powolne, małe, okrężne ruchy w tym miejscu, również przez 10 do 15 sekund. Powtórz to kilka razy. Co powinieneś poczuć? To może być delikatne mrowienie. Może to być uczucie ciepła. Najważniejsze jest, że zaczniesz czuć świadomość w tym miejscu. Wielu mężczyzn, robiąc to po raz pierwszy, jest zszokowanych, że niemal nic tam nie czują. To jest właśnie ta desensytyzacja, z którą walczymy. Jakie są błędy, których należy unikać? Po pierwsze, to nie jest test siły. Chodzi o precyzję i intencję. Zbyt mocny nacisk może podrażnić nerwy. Po drugie, upewnij się, że nie napinasz odbytu ani pośladków podczas naciskania. Całe twoje ciało poza palcem powinno być zrelaksowane. Ten masaż krocza jest niesamowicie skuteczny sam w sobie. Można stworzyć prawdziwy obwód energetyczny, aktywując 3 dodatkowe punkty uzupełniające, które odblokowują całą Miednicę. To jest klucz do zapłonu. Ale w systemie wojownika odkryłam, że można ten efekt zwielokrotnić. To jest jak włączenie głównego bezpiecznika, a następnie włączenie świateł w całym domu. W następnej części pokażę Ci ten sekretny obwód wzmacniający. Obudziłam więc główny panel sterowania w kroczu. To jest klucz do zapłonu. Ale tak jak wspomniałam, technika wojownika to kompletny system. Nie chcemy tylko uruchomić silnika. Chcemy zasilić całą maszynę. Masaż krocza sam w sobie jest potężny, ale jego efekt można zwielokrotnić, jeśli dodamy to, co nazywam obwodem wzmacniającym. Widzisz, twoja miednica nie jest odizolowana. Jest połączona z dolną częścią pleców, z nogami, z brzuchem. Napięcie w którymkolwiek z tych obszarów może sabotować twoje wysiłki. System wojownika wykorzystuje 3 dodatkowe punkty uzupełniające, aby całkowicie odblokować ten region. Kiedy aktywujesz je razem z masażem krocza, tworzysz potężny przepływ energii i krążenia. Aby go znaleźć, połóż dłonie na biodrach, znajdź dolne żebra, zejdź do kręgosłupa i przesuń się około 2 palce na zewnątrz po obu stronach kręgosłupa. Oto te 3 sekretne punkty. Pierwszy punkt to BL23. Znajduje się on w dolnej części pleców. To jest miejsce, gdzie wielu mężczyzn magazynuje ogromne ilości napięcia z powodu siedzenia. Delikatny masaż okrężny lub stały nacisk w tym miejscu przez 30 sekund rozluźnia napięte mięśnie lędźwiowe. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ rozluźnienie dolnej części pleców jest absolutnie kluczowe dla poprawy krążenia krwi w całej miednicy. Jeśli twoje plecy są jak betonowy mur, krew nie może swobodnie płynąć. Drugi punkt to SP6. Znajduje się on na wewnętrznej stronie nogi. Odmierz około 4 palce w górę od wewnętrznej kostki. Znajdziesz go tuż za kością piszczelową. To jest słynny punkt w medycynie tradycyjnej i nie bez powodu. To jest skrzyżowanie dróg. W kategoriach zachodnich uwalnia on napięcia powięziowe, które łączą twoją stopę i nogę z miednicą. Siedzący tryb życia dosłownie skleja te tkanki. Masowanie tego punktu pomaga odkleić miednicę, dając jej większą swobodę. Trzeci punkt to CV4. Znajduje się on poniżej pępka. Odmierz około 3 do 4 palców bezpośrednio pod pępkiem. W kategoriach anatomicznych pomaga to aktywować najgłębsze mięśnie brzucha, które muszą współpracować z twoim dnem miednicy. To jest twoje centrum energetyczne. Chcę opowiedzieć wam krótką historię. Miałam pacjenta, nazwijmy go Marek. Miał 58 lat. Przyszedł do mnie całkowicie sfrustrowany. Powiedział, że czuje się martwy od pasa w dół. Najpierw faza pierwsza i faza druga, a następnie ten pełny obwód. Codzienny masaż krocza plus te 3 punkty wzmacniające. Próbował wszystkiego, ale nic nie działało na jego potencję. Zastosowałam u niego dokładnie ten protokół. Wyniki? Po zaledwie 2 tygodniach wrócił do mojego gabinetu.
Zgłosił około 60% poprawę w zakresie twardości erekcji. Ale wiesz, co było dla niego najbardziej znaczące? Powrót porannych erekcji, czegoś, czego nie doświadczył od prawie dekady. Taka jest siła pełnego obwodu. Nie tylko pukasz w jedno miejsce, restartujesz cały system. A teraz, skoro obudziliśmy nerwy i przywróciliśmy krążenie, mięsień jest aktywny, jest gotowy do pracy. Nadszedł czas, aby nauczyć go, jak się poruszać. Przechodzimy do fazy czwartej. Jak prawidłowo wykonać skurcz, którego 90% mężczyzn uczy się źle. Jesteśmy w kluczowym momencie. Użyłeś fazy trzeciej, masażu krocza i obwodu wzmacniającego. Nerwy są obudzone. Krew zaczyna krążyć. Twój mózg wreszcie widzi ten obszar. Mięsień jest gotowy, jest aktywny i czeka na instrukcję. Teraz musimy nauczyć go, jak się poruszać. Przechodzimy do fazy czwartej, blokady korzenia, czyli kontroli skurczu. To jest to, co większość ludzi mylnie nazywa ćwiczeniami Kegla. I to jest też moment, w którym 90% mężczyzn popełnia błąd. Tak jak mówiłam na początku, błąd polega na używaniu siły brutto. Mężczyźni ściskają pośladki, napinają brzuch, zaciskają szczęki. To nie jest izolacja mięśni dna miednicy. To jest chaos. To tak, jakby próbować wkręcić małą śrubkę za pomocą młota kowalskiego. Prawdziwa kontrola, ta, której uczy technika wojownika, polega na precyzji. Oto, jak to zrobić poprawnie. Teraz, zamiast myśleć o ściskaniu, jakbyś powstrzymywał mocz, co często aktywuje złe mięśnie, chcę, żebyś pomyślał o podnoszeniu. Wyobraź sobie, że próbujesz delikatnie zassać swoje krocze, ten punkt między moszną a odbytem, do góry i do wewnątrz swojego ciała. Chcę, żebyś wrócił myślami do tego punktu, który masowałeś, krocza, jakbyś wciągał makaron przez słomkę. To jest subtelny, wewnętrzny ruch podnoszący. Zróbmy ćwiczenie. Twoje ciało powinno być zrelaksowane. Bez usztywnienia z fazy drugiej, po prostu bądź zrelaksowany. Oddychaj normalnie przez nos. Teraz delikatnie podnieś krocze do góry i do wewnątrz. Utrzymaj ten skurcz przez 5 sekund. Co jest najważniejsze podczas tych 5 sekund? Po pierwsze, oddychaj. Nie wstrzymuj oddechu. Twój oddech musi być naturalny i nosowy. Po drugie, sprawdź swoje ciało. Czy twoje pośladki są napięte? Jeśli tak, rozluźnij je. Czy twój brzuch jest twardy? Rozluźnij go. Czy zaciskasz szczękę? Rozluźnij ją. Chodzi tylko o tę wewnętrzną elewację. Na początku może być bardzo słaba i to jest w porządku.
Szukamy precyzji, nie siły. A teraz, po 5 sekundach podnoszenia, nadchodzi równie ważna część – rozluźnienie. Całkowicie puść skurcz przez 5 sekund. Chcę, żebyś poczuł, jak ten obszar całkowicie opada. Pełne uwolnienie. Wielu mężczyzn żyje w stanie ciągłego, nieświadomego napięcia dna miednicy. Nigdy w pełni nie rozluźniają tych mięśni. Ucząc się aktywnie je rozluźniać, przywracasz im pełen zakres ruchu i zdrowia. Więc 10 powtórzeń. 5 sekund delikatnego podnoszenia, po których następuje 5 sekund pełnego rozluźnienia. Kiedy to opanujesz, poczujesz coś niesamowitego. Ale żeby naprawdę zamknąć obwód i sprawić, by ten system działał automatycznie, musimy połączyć tę kontrolę mięśniową z silnikiem, który napędza całe twoje ciało. To nie jest wyczerpujący skurcz, to jest czysta kontrola nerwowo-mięśniowa. Masz teraz kontrolę nad mięśniem. Musimy zsynchronizować to z twoim oddechem w fazie piątej i szóstej. Opanowałeś już precyzyjny skurcz w fazie czwartej. Aby ten system stał się naprawdę potężny, musimy zintegrować ten skurcz z centralnym systemem operacyjnym twojego ciała, z twoim oddechem. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że ich dno miednicy i ich główny mięsień oddechowy, przepona, są ze sobą połączone. To jest niesamowite, ale to wciąż jest działanie w izolacji. Przechodzimy do fazy piątej, oddechu wojownika. Kiedy bierzesz wdech, przepona schodzi w dół, a dno miednicy powinno się delikatnie rozluźnić i obniżyć, aby zrobić miejsce. Działają jak dwie strony tłoka. Kiedy robisz wydech, przepona idzie w góry, a dno miednicy naturalnie unosi się razem z nią. U większości mężczyzn ta koordynacja jest kompletnie zaburzona. Oddech wojownika ma na celu zresetowanie i zsynchronizowanie tego rytmu. Chodzi o zorganizowanie ciśnienia wewnątrz twojego ciała. Ale to nie jest powolny, relaksujący oddech. To jest coś innego. Oto jak to robisz. Usiądź prosto, kręgosłup wyprostowany, ramiona zrelaksowane, opuszczone. Kluczowy szczegół. Umieść czubek języka na podniebieniu tuż za przednimi zębami. To pomaga ustabilizować całą twoją wewnętrzną postawę. Teraz oddychaj krótko i rytmicznie tylko przez nos. Skup się na mocnym, szybkim wydechu przez nos. Wdech nastąpi automatycznie. To ma być słyszalne. Zrób serię 10 do 15 takich szybkich, rytmicznych oddechów. Potem zatrzymaj się. Zrób sobie 20 do 30 sekund przerwy, oddychając normalnie. A potem zrób drugą serię 10 do 15 oddechów. Czego unikać? Nie oddychaj klatką piersiową ani ramionami. Ruch ma pochodzić z centrum. Nie rób tego zbyt szybko, by nie dostać zawrotów głowy. Co to daje? Ten rytmiczny oddech działa jak pompa. Organizuje ciśnienie w jamie brzusznej i uczy przeponę oraz dno miednicy, jak znowu tańczyć razem. Pamiętasz pacjenta, o którym wspomniałam? Tego, który zauważył poprawę po obwodzie wzmacniającym?
Jego największy przełom nastąpił, gdy połączył fazę czwartą z fazą piątą. Powiedział, że dopiero wtedy poczuł, że jego skurcze stały się silne, instynktowne i w pełni kontrolowane. Mamy więc skurcz, mamy oddech, ale system nie jest kompletny bez ostatniego, absolutnie kluczowego elementu, o którym prawie wszyscy zapominają. Faza szósta. Uwolnienie, czyli głęboki relaks. Jeśli tylko będziesz napinać, napinać i napinać, skończysz z jeszcze większym przewlekłym napięciem. Wojownik wie, że siła nie polega tylko na napięciu. Polega na równowadze między napięciem a rozluźnieniem. Musisz nauczyć swoje ciało, jak całkowicie puścić. Po wykonaniu wszystkich faz poświęć ostatnią minutę na fazę szóstą. Usiądź lub połóż się wygodnie. Świadomie rozluźnij brzuch. Pozwól mu być miękkim. Świadomie rozluźnij pośladki. Świadomie rozluźnij język i szczękę. A teraz najważniejsze. Wizualizuj swoje krocze, swoje dno miednicy. Wyobraź sobie, że z każdym powolnym, głębokim wydechem ono opada, otwiera się i rozpuszcza wszelkie napięcie. Zrób tylko 3 takie długie, powolne, świadome oddechy relaksacyjne. To uczy twój system nerwowy, że po napięciu następuje odpoczynek. W ostatniej części pokażę ci, jak złożyć to wszystko w codzienny plan działania i jakich realistycznych rezultatów możesz się spodziewać. To koryguje lata przewlekłego napięcia i naprawdę odblokowuje ten region. Masz wszystkie elementy. Masz już wszystkie 6 faz. Kompletny system techniki afrykańskiego wojownika. Ale narzędzia są bezużyteczne, jeśli nie wiesz, jak zbudować z nich dom. Jak więc połączyć to wszystko w spójny plan działania? To jest najważniejsza część. Chcę, żebyś praktykował ten cały cykl, od fazy pierwszej do szóstej, raz, a najlepiej 2 razy dziennie. Nie zajmie ci to więcej niż 10 minut. Możesz to zrobić rano, aby obudzić system na cały dzień, albo wieczorem, aby uwolnić napięcie skumulowane przed snem. Teraz porozmawiajmy o postępach. To jest ścieżka wojownika. Nie możesz biec, zanim nie nauczysz się chodzić. Musisz zacząć od opanowania podstaw. To jest najłatwiejsza pozycja, aby naprawdę poczuć ten mięsień w izolacji, bez pomocy grawitacji i bez kompensowania innymi mięśniami. Dopiero gdy będziesz w stanie wykonać 10 idealnych powtórzeń, 5 sekund delikatnego podnoszenia, 5 sekund pełnego rozluźnienia, bez napinania pośladków, brzucha czy szczęki. Dopiero wtedy jesteś gotowy, by przejść do pozycji siedzącej. Zacznij od wykonywania fazy czwartej i szóstej w pozycji leżącej na plecach z ugiętymi kolanami. Po opanowaniu pozycji siedzącej spróbuj zintegrować to z pozycją stojącą, czyli twoją uziemioną postawą z fazy pierwszej. To jest znacznie trudniejsze. Nie spiesz się. Kluczem jest perfekcyjna forma, a nie siła. Jedno idealne, świadome powtórzenie jest warte więcej niż 20 niechlujnych i napiętych. A teraz najważniejsze. Czego możesz się realistycznie spodziewać? To nie jest magiczna pigułka, która zadziała w jedną noc. To jest trening.
To jest ponowne nawiązywanie połączeń nerwowych. W pierwszym i drugim tygodniu twoim głównym celem jest świadomość. Będziesz miał te momenty aha, więc to jest ten mięsień, to jest etap ponownego łączenia kabli. W trzecim i czwartym tygodniu powinieneś zacząć zauważać realne, fizyczne zmiany. Tak jak mój pacjent, o którym wspomniałam, możesz zauważyć powrót porannych erekcji. To jest pierwszy potężny znak, że system budzi się ze snu. Zauważysz poprawę twardości. Po 6 do 8 tygodniach konsekwentnej codziennej praktyki powinieneś skonsolidować te wyniki. Mówimy tutaj o 60, 70, a czasem nawet 80% poprawy. A wiesz, co jest w tym najlepsze? To nie wpłynie tylko na twoją potencję. Ponieważ naprawiasz sam fundament swojego ciała, ten centralny system wsparcia, zauważysz też inne korzyści. Lepszą postawę, znacznie mniej bólu w dolnej części pleców, lepszą kontrolę nad pęcherzem. Bo widzisz, i tym chcę zakończyć, wracamy do samego początku. Problem nigdy tak naprawdę nie dotyczył twojego wieku. Problemem było rozłączenie. Problemem były lata stresu, napięcia i siedzącego trybu życia, które uśpiły twoje prawdziwe centrum witalności. Te 6 faz to nie jest magia. To jest neurologia. To jest twój podręcznik obsługi. Jak przywrócić komunikację między twoim umysłem a twoim ciałem. Jak ponownie włączyć ten system. Potencjał wciąż w tobie jest. On nigdy nie zniknął. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny i otworzył ci oczy na nowe możliwości, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych materiałów. Musiałeś go tylko ponownie aktywować. Jestem dr Katarzyna Nowak i do zobaczenia następnym razem.